W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Zakonu Serafickiego, módl się za nami. Ojcze Wenanty, patrzony w oblicze Jezusa ukrzyżowanego, módl się za nami. Ojcze Wenanty, uczący nas oddawać chwałę Duchowi Świętemu, módl się za nami. Ojcze Wenanty, zapatrzony w Maryję, módl się za nami. Ojcze Wenanty, dzielny wojowniku Rycerstwa Niepokalanej, módl się za nami. Ojcze Wenanty, rozmiłowany w modlitwie różańcowej, módl się za nami. Ojcze Wenanty, wierny synu świętego Franciszka z Asyżu, módl się za nami. Ojcze Wenanty, przyjacielu świętego Maksymiliana Kolbego, módl się za nami. Ojcze Wenanty, zapalony miłością do Eucharystii, módl się za nami. Ojcze Wenanty, stróżu Najświętszego Sakramentu, módl się za nami. Ojcze Wenanty, zanurzony w modlitwie, módl się za nami. Ojcze Wenanty, w modlitwie szukający ukojenia, módl się za nami. Ojcze Wenanty, święty kapłanie, módl się za nami. Ojcze Wenanty, kapłanie według serca Jezusowego, módl się za nami. Ojcze Wenanty, gorliwy szafarzu Bożego Miłosierdzia, módl się za nami. Ojcze Wenanty, niestrudzony kaznodziejo, módl się za nami. Ojcze Wenanty, pragnący świętości kapłanów, módl się za nami. Ojcze Wenanty, zatroskany o chwałę Bożą i zbawienie dusz, módl się za nami. Ojcze Wenanty, wzorze dobroci i zaufania Bogu, módl się za nami.
Ojcze Wenanty, posłuszny woli Bożej, módl się za nami. Ojcze Wenanty, za wszystko wdzięczny Bogu, módl się za nami. Ojcze Wenanty, zawsze wdzięczny ludziom, módl się za nami. Ojcze Wenanty, zatroskany o wiarę pogubionych i niewierzących, módl się za nami. Ojcze Wenanty, rozmiłowany w Słowie Bożym, módl się za nami. Ojcze Wenanty, wrażliwy na trudne warunki materialne, módl się za nami. Ojcze Wenanty, spieszący z pomocą wszelkiej ludzkiej nędzy, módl się za nami. Ojcze Wenanty, wzorze życia zakonnego, módl się za nami. Ojcze Wenanty, roztropny i gorliwy wychowawco, módl się za nami. Ojcze Wenanty, przykładzie pokory, módl się za nami. Ojcze Wenanty, przykładzie ubóstwa zakonnego, módl się za nami. Ojcze Wenanty, czuwający nad swoimi uczuciami, módl się za nami. Ojcze Wenanty, nie tracący najmniejszej sposobności do czynienia dobra, módl się za nami. Ojcze Wenanty, pragnący uświęcić siebie i innych, módl się za nami. Ojcze Wenanty, z pogodą ducha oczekujący spotkania z Bogiem, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, którymi napełniłeś sługę Twego Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy lepiej mogli Tobie służyć. Mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę za jego wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.